Wiecie, jak ważna jest wasza misja. Los Ladei spoczywa w waszych rękach. Uratować nas może tylko urządzenie profesora Fogla. Wasza misja na Ziemi może trwać wiele lat, ale jeżeli powiedzie się, zrobię z was bohaterów. Na Ziemi nie zapomnijcie nie zwracać na siebie uwagi.
Jasne.
Powodzenia!
Dziękujemy.
Ruszajcie. Jesteście naszą ostatnią nadzieją.
To była nudna podróż, ale najważniejsze, że już jestem. Nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem swojego kuzyna Emanuela. Od czasu, kiedy przez niego przesiedziałem tydzień w szafie, nie chciałem go oglądać. To było dawno temu. Od tego czasu na pewno się zmienił. Tak, to jest teraz Emanuelownia. <clears throat> Dom! Mam tu mieszkać dwa tygodnie. No cóż, nie mam wyjścia, jakoś to przeżyję. Emanuel, to ja, twój kuzyn Johnny. Nawet nie możesz sobie wyobrazić, jak... Emanuel?
Emanuel, gdzie jesteś? Co to ma znaczyć? Gdzie się chowasz? Tu na ścianie jest jakaś kartka. Pozdrawiam cię, Johnny. Musiałem wyjść. Czuj się jak u siebie. Pieniędzy nie mam, ale...
Emanuel, czas do... Ty nie jesteś Emanuel.
To i ja wiem.
Co tu robisz?
A ty?
Muszę zaraz porozmawiać z Emanuelem.
Ja też.
Kim właściwie jesteś?
Nazywam się Johnny Burger. Jestem kuzynem Emanuela. Ty kim jesteś?
Profesor Wugl. A gdzie jest Emanuel?
Nie wiem. Miałem tu spędzić wakacje, a on sobie poszedł.
Kiedy wraca spać?
I ja chciałbym to wiedzieć.
Co, co pocznę bez niego?
Może ja mogę pomóc?
Nie wiem. Co byś powiedział na zarobek stu złotych za godzinę?
A co miałbym robić?
Nic specjalnego. Potrzebuję jednej osoby, na której wypróbowałbym mój wynalazek.
I to wszystko?
To znaczy, że się zgadzasz?
Za stówę zrobię wszystko.
Dobrze. Bardzo dobrze.
Kiedy zaczynamy?
Zaraz.
A potem przeniesiesz inteligencję prosiaka na mnie?
Nie, nie, nie. Jeszcze raz nie. Wcale tego nie zrozumiałeś. Nie, nie, nieważne. Rób, co ci każę. Potem dostaniesz swoją stówę, a ja <laughs> nagrodę Nobla.
A co jak się nie uda?
Musi się udać. Wyliczyłem wszystko dokładnie. Włączam maszynę. Przygotuj się. Wejdź do szafy. Wydaje się, że działa. <laughs> Nie mogę uwierzyć.
Fogel, no nareszcie zrobił. Wygląda na to, że maszyna działa. To znaczy, że Ladea jest uratowana. X X jeden, X X jeden, tu Kserno. Profesor jest gotowy. Możecie go teleportować na Ladeę. Zanim to zrobicie, wyłączę mu pamięć. <laughs>
Co to było? Muszę szybko. Ja muszę... Maszyna.
Co się stało? Profesorze, gdzie jesteś? Nie wiem. Nic nie pamiętam. Zemdlałem, słyszałem krzyki Fogla, no i potem... Fogl wisi mi stówę. Muszę go znaleźć. Trochę się prześpię, a jutro zobaczymy, co dalej. Co się ze mną stało? Co ten Fogel ze mną zrobił? Jak mi wpadnie w ręce... Gdzie on jest? Nie lubię kwiatów. Sztucznych też. Tu jest śrubokręt elektryczny i magnes. Biorę je. Popsute koło.